Cześć, tu Marek i rośliny. Mam znowu paczkę z Zielonego Parapetu. Co to jest tym razem? Za chwilę się okaże. To, co mam przed sobą, może Wam podpowie. Zobaczymy, co jest w środku, posadzimy to razem. No i powiem Wam też o tym, o czym będę nagrywał w weekend. Zapraszam na odcinek. Ciekawe, w jakim stanie przyszły te rośliny tym razem. Podkusiło mnie znowu, bo zobaczyłem jedną roślinę, którą chciałem kupić. No i kupiłem znowu kilka. Ale tym razem nie aż 6. No nie, no nie oszalałem aż tak bardzo, albo po prostu nie mam tyle pieniędzy, żeby kupić wszystko, co bym chciał, bo musiałbym jeszcze parę ładnych stówek wydać. No ale mam tutaj... O, wystaje! Widzicie? I to tak było takie złożone, matko, że to się nie zgniotło. Masakra, jakie szczęście. Widzicie? Bo ten karton normalnie tak tu się schodził z tym. O, ale fart. Matko. Zaczynam od tego. Jak już no, możecie się domyślić z opakowania, z tego, co tutaj wystaje, to może nie do końca, ale na pewno z tego, co tu stoi przede mną, no to znowu kupiłem ziemniaki. I są to inne ziemniaki niż te, które już mam. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają. Chyba że je połamię najpierw odpakowując. No, dalej. Ale fajny. Dobra, zdejmujemy to. Tym razem jest bardziej taki zaklejony. Uwielbiam taśmę, uwielbiam taśmę. Jakby się tego papierową nie dało skleić, to jest i tak tylko na dzień lub dwa w drodze. No i to jest Focea edulis, czyli fokea jadalna. Tak wygląda. Zaraz to sprzątnę, tylko ten Saigon. Dobra. Ale super. Ma taką tutaj, jak widać, taki kaudeks, taką bulwę dużą. I wychodzą z niej takie listki ładne, takie pędy. Dosyć to rośnie ogromne. Jak widziałem w naturze, to po prostu jest to wielkie. No i nawet w donicach ludzie mają takie, no, ogromne ziemniory, z których rosną listki. Wygląda to śmiesznie. Teraz to jeszcze nie jest taki wielki kontrast, bo ten ziemniak nie jest taki wielki, ale jak jest ogromny ziemniak i wyrastają z niego takie małe listeczki, to wygląda mega śmiesznie. No i muszę go przesadzić oczywiście.
Zobaczymy od razu. I tak muszę je wyjąć z tych doniczek, więc zobaczmy sobie od razu, co tu jest w środku. O, bardzo dużo korzeni. Widzicie? Fajnie. Dobra, przesadzanie później, na razie ustoi. Dobra, ustoi. Teraz kolejny ziemniak. A może bardziej cebula. Tym razem. No. O, co ty taki smutny. O, tu się widzę kiwa coś. Kolega. Zobaczymy. Jest. To jest hydnophytum. Już mam jedno. To jest też hydnophytum, tylko że to jest puffy. A to jest papuanum, no, czyli z Papui, tak myślę. Biorąc pod uwagę nazwę. Korzeni dużo. Całkiem sporo korzeni. Dobrze. I też jest takim, no to bardziej przypomina w sumie, no nie wiem, to nawet nie wygląda jak ziem, może jak taki właśnie brzydki ogórek. O, jak ogórek, to wygląda jak ogórek taki gruntowy. <laughs> Z tymi wypustkami.
Awokado.
Co?
Jak biedne awokado.
Jak awokado z pryszczami. No, też trochę tak. I ma takie całkiem duże liście, one są mięsiste, więc fajnie będzie jakiś kontrast. Wziąłem tak jeszcze to, żeby porównać, bo chciałem zobaczyć grubość liścia. No ten jest zdecydowanie grubszy, bo to jest Myrmecodia beccari. No jest grubszy. Ten to jest taki jak u hoi trochę. No fajny. Dobra. I to jest drugi ziemniaczek. A raczej, jak mówiłem, awokado z pryszczami albo ogórek gruntowy. No i tutaj jest coś, co najbardziej chciałem. Dobra. Paczka jest już pusta. Mogę się jej pozbyć. Zajrzyjmy tutaj do środka. To wygląda jak drożdżówka. O nie, źle to robię. Źle to robię. Muszę zrobić to inaczej. Paszport jest, tak trochę się z tego... Trochę się tu zmarnował ten paszport, ale dobra. Zostawię go sobie na boku.
No, a to taki prawdziwy ziemnior. Albo to wygląda w sumie bardziej jak burak, co?
Polska roślina.
Ale fajne. Jejku, to jest Stefania, tyle że nie erecta, a Stefania cepharantha. Czyli to jest podobne, no ale inne. I widać, że różni się też znacznie wielkością tej bulwy. Muszę to posadzić sam, bo to była taka roślina do posadzenia samodzielnego. Wygląda fajnie. Tutaj wyrosną z tego liście. Dobrze, posadzimy Cię i zobaczymy, co się będzie działo. Będę wrzucał na Instagram może update. Jeśli się pojawią kwiatki, to na pewno się pochwalę. Super. Ale fajne. Boże, jestem chory. No ja nie wiem, po co mi taki ziemniak, ale uroczy jest. Ja bym chciał mieć takie ziemniaczki. Tak sobie pomyślałem, że na parapecie w kuchni by tak fajnie wyglądało, jakby były takie właśnie ziemniaki, tyle że z liśćmi, a nie do jedzenia. No ale ja nie mam w kuchni miejsca na to, więc na razie będą tutaj na szklanej witrynce, to znaczy na półce, bo w witrynce to nie ma szans, bo tam jest miejsce dla hoi. Patrzę, czy to jest korzeń, ale chyba stary, suchy. Na razie to wszystko jest takie suche. Dotykam, bo ja nigdy nie miałem jakby styczności z taką rośliną, więc muszę się też z tym zapoznać. Bardzo śmieszne to jest i no jak warzywo, tak jakby się kupiło jakieś taro albo coś, to takie w dotyku jest właśnie. Dobra, nie będę już tego macał, tylko się weźmiemy za sadzenie. Widzę, że ta jest całkiem spora, w sensie, że ta szerokość tu jest duża. I nie wiem, czy taka doniczka to jest dosyć, czy to jest za mało, bo boję się trochę, że będzie to... W ogóle nie wiem, jak wysoko ją posadzić, to jest najgorsze. Kuźwa. I tak myślę, że ją posadzę tak gdzieś tyle. Zobaczymy. Najwyżej. Jakbym to bardzo źle zrobił, to dajcie mi znać w komentarzach. No ja się nie znam na tych bulwach, więc to jest wszystko eksperyment i jakaś nowa przygoda. Jeżeli by było bardzo źle, to skoryguję, a jak będzie w miarę dobrze, no to już tak sobie zostanie. Widzę, że tu jeszcze mam kawałek metki na tej doniczce. Jezu. Dobra. Okej. Dobierzemy się do pracy. Ja sobie tutaj przygotowałem wszystko do przesadzania. Te nożyczki mogę zabrać. O tak. To sobie odstawię na bok.
A i chciałem Wam powiedzieć jeszcze, że te rośliny, które tutaj mam przed sobą, ta Stefania zgubiła jeden liść. W sensie on zżółkł tak w środku już i go urwałem, bo nie chciałem na niego patrzeć. I był taki smutny, zwieszony bardzo w dół. Ten też zmierza w tym kierunku, no ale tutaj nowy liść rośnie. Wszystkie rośliny były podlane, nie wiem, 2 dni chyba po posadzeniu, może 3 dni po posadzeniu do tego podłoża dopiero. Wcześniej ich nie podlewałem, bo chciałem, żeby to wszystko się tam jakby obsuszyło, jakieś ewentualne uszkodzenia i tak dalej. Więc ich nie podlewałem, a teraz je podlałem i to podłoże już wyschło, w sensie już przeschło, nie jest mokre, więc nie mam tu obaw, że ono będzie zbyt długo zachowywało wodę w sobie, bo naprawdę szybko ją przepuściło przez siebie i tak naprawdę w tej chwili już tutaj szału nie ma z tą wilgocią. Jezu, ja na to patrzę, nie wiem, czy mi tego kot nie pogryzł. Przecież ten Puffy nie był taki. Pampuch. No wiecie co, naprawdę ja nie mam słów na tego kota. No jak on to mógł zrobić? Przecież on miał takie długie liście i coś mi się tak nie zgadzało, jak go wziąłem do ręki. Mówię, takie te... No stał na stole, bo wszystko tutaj było pod obserwacją i widocznie Pampuch też się temu blisko przyjrzał. Super, no przynajmniej wiemy, że w takiej dawce nie jest to trujące dla kota, ale myślę, że w niedługiej przyszłości nagram odcinek o roślinach, które są bezpieczne dla zwierząt, a które są bardzo niebezpieczne, no bo tak naprawdę to żadnych lepiej jakby nie jadły koty, no ale to już inna kwestia. Pampuch, zostaniesz po prostu oskurowany za to. Mój biedny Puffy. No i wystarczył jeden dzień, widzicie, nieuwagi i już po prostu... O Boże. Będzie czapka z pampucha, jak nic, na zimę. Albo rękawiczki.
Może na 10 tysięcy subów oddamy pampucha.
<laughs> Włodek mówi, że na 10 tysięcy subów oddamy pampucha. <laughs> Mój biedny Puffy. Tragedia. Po prostu, ja nie wiem, to jest jakiś dramat. Wystarczy się odwrócić i ta cholera obgryzła, no. On nic nie obgryza, no ale w sumie to wygląda tak atrakcyjnie dla kota, bo koty lubią, jak coś ma takie właśnie trawopodobne, cienkie witki, które łatwo się gryzie i są chrupiące, albo są cieniutkie, takie jak syngonium na przykład, ale Boże, nawet nie zrobiłem ładnych zdjęć.
A już nie ma połowy liści. Mam nadzieję, że mu szybko rosną liście, chociaż jak patrzę na to, że są od samego dołu, to myślę, że na długo zostanie okaleczony. No, pięknie. Dzięki, Pampuch. Dobra, chociaż Stefania mi poprawi nastrój. Ślicznie wygląda. No dobra, bierzemy się za następną. Ale się wkurzyłem, teraz mi smutno przez tego Pufiego, no. Już mógł pogryźć tą głupią Dioskoreę zamiast tego, przecież to i tak jest szajs, a ten Pufi, o Jezu. Ach. Matko. Wszystkie hoje trzymam z daleka, bo wiem, że pogryzie, bo te patyki go kręcą, ale no to... Trzepię z tego podłoża, żeby się pozbyć jak najwięcej. No, korzeni też trochę się pozbyłem. Trudno. Będzie żyło. Chyba do takiej. To hydnophytum na szczęście ma grubsze liście i większe i nie jest już takie fajne dla kota, więc raczej nie padnie jego ofiarą również. No i przesadzone. I na sam koniec została Mita Fokea. No, tu się też trochę urwało korzeni. No, ale trudno, nie zależy mi na nich, szczerze mówiąc, wielce. Trochę niech zostanie, a wolę, żeby nie zgniła w tej ziemi produkcyjnej. Dobra, jest jak jest. Ona była w takiej maluteńkiej doniczce. Nie wiem, czy ona aż tak maluteńkiej potrzebuje. No w sumie też nie jest duża. Dobra. Nie szczypiemy się już.
Tak ją posadzimy z tym ziemniakiem, żeby go było widać, bo to cała jej uroda. No dobra, mam już te swoje wszystkie roślinki nowe przesadzone. To hydnophytum słabo się trzyma w podłożu, w tamtym też się słabo trzymało, trochę się kiwa. Mam nadzieję, że jakby no ustabilizuje się z czasem. No ale no wypaść nie wypadnie. Nie będę też nim trząsł jakoś nie wiadomo jak. Ta Stefania jest wspaniała, tak mi się podoba. Bardzo ją chciałem kupić i żałowałem za pierwszym razem, że jej nie kupiłem, dlatego ten drugi zakup, w sensie to drugie zamówienie. Ale super. Ciekawe, czy to będą kwiatki. No chyba tak, no bo tak wygląda to jak pączki u Stefanii. Byłoby mega fajnie. No i to też jest fajne. Ta Fokea. Dzisiaj ktoś mnie przelicytował na Allegro, bo chciałem jeszcze jedną kupić, inną. I o złotówkę mnie ktoś przebił, bo zapomniałem o tej licytacji. Niestety w ostatniej minucie ktoś o złotówkę mnie przelicytował. No więc na razie mam jedną Fokeę. Dobra, to tyle jeśli chodzi o te rośliny. A teraz powiem Wam jeszcze o tym, co będzie w weekend. Patroni zdecydowali, że w ten weekend zajmę się tematem doświetlania roślin, no bo już niestety dzień się skraca i zbliża się zima, więc trzeba ratować to, co mamy i te wszystkie drogie kolekcjonerskie rośliny, na które wydaliśmy kupę kasy, trzeba jakoś uchronić przed śmiercią zimą. Dlatego skupię się na oświetleniu, na swoich doświadczeniach, jakichś tam może aspektach też takich bardziej technicznych i naukowych. Zobaczymy, na ile mi się uda to wszystko zebrać do kupy i dopracować tak, żeby to było w miarę przyjemne też w odbiorze. No dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję patronom. Zapraszam na Patronite i zachęcam do wspierania kanału. Poza tym oczywiście proszę o subskrypcję, lajki, komentarze, o odwiedziny na Instagramie. No i do zobaczenia.